Cześć, z tej strony thetheax, a to jest y, pierwszy odcinek z naszej serii poradników, których będę dla Was robił z Sony Vegasa Pro. E, chciałbym Wam... Może, może zacznę inaczej. Ostatnio natknąłem się na ten program, znaczy no, nie było to tak ostatnio, ponieważ już siedzę w nim dość długi czas. No i robię w nim do swoich filmów, y, które jeszcze się nie ukazały, nie ukazują się tak długo y, z racji na to właśnie, że będę je obrabiał w tym programie. Y, no i tak. To jest to program do robienia efektów specjalnych. Yy, można w nim robić naprawdę ciekawe rzeczy i ma ogromny, ogromną gamę możliwości, więc yy, można w nim zrobić naprawdę yy, praktycznie wszystko. Yy, od jakiegoś intro do swojej serii, do po, yy, nie wiem, yy, zwolnione czy przyspieszone filmy, stop klatki i takie, takie rzeczy. Więc yy, naprawdę można fajne rzeczy tutaj yy, zrobić, stworzyć w tym programie. No i chciałbym y, się z wami tym podzielić, ponieważ sam już tak trochę ogarniam ten program. No i chciałbym podzielić się z wami i wam pomóc yy, obsługiwać się tym programem. Informacja na początku to jest taka, że wszystkie moje filmy z tego programu będą robione na wersji jedenaście, czyli Vegas Pro jedenaście kropka zero. I jeśli oczywiście na innych wersjach, ja mam także wersję Vegasa Pro dziesięć, ale jedenastka jest zdecydowanie lepsza i polecam zdecydowanie tą wersję. Jeśli na przykład wielu rzeczy na dziesiątce nie ma, które, znaczy dziesiątka jest trochę inaczej skonstruowana i pewne rzeczy, które ja tutaj będę robił, będzie wam ciężej zrobić na dziesiątce, ale myślę, że też wam się uda, jak się postaracie. No, otóż w dzisiejszym odcinku, pierwszym, chciałbym wam pokazać, jak dodać fajne napisy i jak dodać do nich animację jakąś ciekawą na swój filmik. No więc tak, pierwszą rzeczą jaką jest, to musimy na swoją ścieżkę, którą mamy tutaj, mamy ją na razie jedną, tutaj pokazuje nam numer ścieżki, musimy narzucić na nią film wideo. No więc tak, jakiś film wideo musimy tutaj zaimportować. Nie musimy tego robić koniecznie w ten sposób, że tutaj wybieramy file i następnie tam, żeby importować. Możemy po prostu wybrać sobie jakiś dowolny, dowolny klip filmowy. Na przykład dajmy na to, niech to będzie to.
Dobra, ja tutaj mam ścieżkę audio, czyli podczas tego filmiku siedziałem sobie na T S-ie i rozmawiałem podczas nagrywania, więc, yy, więc yy, usunę tą ścieżkę audio, żebyście nie słyszeli po prostu i żeby został sam film bez głosu. Tutaj mamy okienko, w którym widać, jak wygląda nasz film, jak się prezentuje po wszystkich modyfikacjach. No więc zobaczmy, jak wygląda podstawowa wersja naszego filmu. Tutaj możemy sobie go stopować, przewijać i takie tam pierdoły. No. I to jest cały nasz film. Trwał mniej więcej osiem sekund. No i było na, jest na nim widać to, co widać. No ale dobra, ja na przykład chciałbym, żeby w momencie, kiedy celuję na tego kolesia, pokazało, pokazał się jego nick. I żeby było wiadomo, kto to jest. Na przykład chciałbym go przedstawić. No i muszę dodać w związku z tym napisy. No więc klikamy poniżej naszej ścieżki prawym przyciskiem myszy i klikamy Insert Video Track. Yy, tak, dobrze, Video Track. I teraz ważna sprawa. Nasze napisy, które będziemy dodawali na tą ścieżkę, muszą być koniecznie nad filmem. Klip filmowy musi być poniżej, a napisy wyżej. Inaczej nie będzie działało, po prostu nie będzie wam to działało. Musi to być wyżej. No i tak, na tą ścieżkę, którą mamy wyżej, która jest wolna, klikamy prawym przyciskiem myszy i dodajemy Insert Text Media. Mamy chwilę laga. No. I wyskakuje nam takie okienko, które wygląda tak. Jak widzimy, na naszym małym okienku yy, z filmikiem już widać, jak ten filmik się prezentuje, ponieważ już się zmienił, kiedy otworzyłem to okno, kiedy wprowadziłem tą modyfikację. No i tak, na wersji jedenaście to okienko wygląda dokładnie tak. I tutaj możemy wprowadzić tekst, jaki chcemy. Na przykład, załóżmy, że ten koleś, do którego strzelałem, nazywa się, nie wiem, yy, nazywa się byle co, no, no nie wiem sam. No niech nazywa się A B C, będzie się nazywał. No i teraz tak, poprzez zaznaczenie tych, yy, tego, co napisaliśmy, możemy manewrować yy, czcionką, możemy zmieniać czcionkę. Są tutaj czcionki przeróżne. No akurat ja wybieram takie, które są do siebie podobne, ale od na przykład zwykłej czcionki podstawowej do na przykład yy, mm, takiej, albo takiej nawet <laughs> e, symboli. Więc naprawdę jest szeroka gama tych wszystkich yy, czcionek i to zależy od Was, jaką wybierzecie. Możemy manewrować rozmiarem tego tekstu. Maksymalny rozmiar to jest maksymalny rozmiar to jest pięćdziesiąt dwa. Ja sobie wezmę dwadzieścia cztery. Niepotrzebne. No, wezmę sobie trzydzieści sześć, większe niepotrzebne. Możemy oczywiście dać pogrubienie. Tutaj yy, kursywę. Nie, nie. To. No, wiecie, o co mi chodzi, przechylenie tych liter. Wyrównanie do środka, do boków. No, wszystko co tutaj się da. Pod spodem możemy y, wybrać sobie kolor tekstu. Z podstawowego na przykład y, tutaj tym suwakiem możemy wybierać sobie gamę kolorów. Na przykład taki, nie wiem, na przykład taki będzie zielony. Mamy tak. Potem mamy zakładkę Advanced, w której możemy wybrać kolor tła. Tak jakby. To nie jest szczególnie istotne. No, to się w sumie nie przydaje, więc nie będę wam tego szczególnie pokazywał. Potem mamy jeszcze coś takiego jak y, outline. I tutaj możemy robić bardzo ciekawą rzecz. Otóż y, możemy wybrać sobie kolor linii. Na przykład ja wybiorę sobie biały, które będą otaczały ten nasz napis. Czyli jeśli tym suwakiem y, intensywność tej linii, jeśli weźmiemy na większą, w moim przypadku na maksymalną, nasz napis będzie wyglądał w ten sposób. Czyli jest to ciekawsze moim zdaniem, ja często tego używam, bo lubię to. Potem mamy jeszcze coś takiego jak shadow, czyli cień. Możemy sobie wybierać kolor cienia, intensywność jego, yy, jego taką nachylenie jakby, pozycję, no i naprawdę dużo, dużo rzeczy. No i tak, przejrzeliśmy wszystkie zakładki, teraz cofnijmy się do animacji. Pod kolorem tekstu mamy zakładkę Animation. Tutaj mamy na początku pisane None. Możemy tym, tą strzałką rozwija nam się wszystko i mamy tutaj do wyboru dowolną animację, jaką chcemy sobie wybrać. Na przykład yy, weźmy sobie którąkolwiek, tą na przykład, na ślepo. I zobaczmy, jak teraz wygląda nasz filmik. No, więc tak wygląda animacja naszych napisów. Możemy wziąć sobie na przykład, nie wiem, yy, coś takiego.
No. Tutaj możemy, wybierzcie sobie animację, jaka wam się będzie najbardziej podobała. No i tutaj możecie sobie wybrać e, według własnego uznania. A ja na przykład wezmę sobie coś takiego. No dobra, jeśli o to, o, o to chodzi, to by było na tyle. Możemy zamknąć to okienko i nasz tekst pojawił się na naszej ścieżce powyżej. Teraz tak. Nie radzę skracać lub wydłużać tekstu, ponieważ nie działa to tak jak na przykład w programie Windows Movie Maker, że tekst będzie dłuższy lub krótszy. Tylko jego końcówka, każda animacja ma dany czas i jeśli obetniemy trochę tekstu, czasu, to po prostu końcówka tej animacji zostanie ucięta i urwie się ta animacja w połowie. Więc odradzam to. I teraz tak. Kiedy na... O kurde. Dobra. Kiedy naniesiemy ten tekst na nasz filmik, no to wiadomo, wygląda on tak, jest on na samym środku i jest on w tym momencie, w którym niekoniecznie chcemy, żeby był. No więc jak zrobić, żeby on był w danym momencie i w danym miejscu? No więc tak, moment bardzo prosto wybrać. Przesuwamy na, w tym momencie, gdzie jest, mam, jeśli mamy klip na dole, to w danym momencie klipu nad nim, nad równo, równolegle nad momentem klipu yy, musi się znajdować moment wejścia napisów. Czyli na przykład ja chcę w tym momencie, no i napisy pojawiają się dopiero teraz. Yy, sprawa nie jest trudna, więc na przykład yy, wtedy były napisy już wtedy, już teraz, a napisy pojawiają się w tym momencie. No i moment jest dobry. Moment jest dobry. Ta animacja, którą ja wybrałem, akurat jest taka, że można ją sobie uciąć, ponieważ ona kończy się tak czy siak zniknięciem. Więc ja sobie trochę utnę tą animację. I zobaczę, jak będzie to teraz wyglądało. No, myślę, że jestem zadowolony z efektu. No więc, ale ja chcę, żeby było widać środek naszego filmu. No więc, przepraszam. <clears throat> O kurde. Muszę yy, wybrać miejsce, w którym te napisy mają być. No a jak to miejsce wybrać? No więc, klikamy, jeśli na ścieżce mamy tylko jeden tekst, to wtedy możemy otworzyć y, pan kropa y, całej ścieżki, który znajduje się tu. Ale wtedy, jeśli mamy więcej napisów na ścieżce, musimy liczyć się z tym, że każdy napis będzie miał takie położenie i każdy napis będzie w tym samym miejscu. Ale jeśli mamy y, tylko jeden, to możemy otworzyć pan kropa ścieżki. Ja w tym momencie mam tylko jeden, więc otworzę pan kropa ścieżki. I tak. Wezmę sobie na osi czasu moment, na którym mam y, te napisy.
No i dobra, one są na samym środku, a nie chcę. Więc tak, w pancropie zaznaczam ten prostokąt, łapię go po prostu i przesuwam yy, wybrane miejsce tam, gdzie chcę, żeby były napisy moje. Na przykład yy, niech będą tu, tutaj. Ja chcę, żeby były tu. Możemy, łapiąc za krawędzie tego prostokąta, yy, zmniejszać lub powiększać napisy do takiego rozmiaru, jakiego chcemy. Moje będą, będą takie. Na środku mamy kółko. Łapiąc za obręcz tego kółka, możemy zmieniać, proszę bardzo, yy, kąt napisu, czyli po prostu yy, tak jakby położenie. Kąt, po jakim yy, są położone napisy. Dalej można yy, bardziej jeszcze zaawansowaną animację zrobić, gdzie na dole, pod tym pancropem, mamy taką małą oś czasu. Ona jest tu. I na przykład ona, ta oś czasu odpowiada tej osi czasu, która jest na naszym filmie. Jeśli tutaj na momencie na przykład, yy, w tym momencie tutaj pokazuję, która jest sekunda. Na momencie siódmej sekundy ja zrobię tak, zmniejszę napis, to w momencie siódmej sekundy na naszym filmie napis zostanie zmniejszony. Ale jeśli na y, przykład na początku naszego, widzimy, co się dzieje, kiedy przesuwam suwak, proszę spojrzeć na pancropa, kiedy przesuwam suwak, proszę bardzo, z czasem nasz napis coraz bardziej się zmniejsza, aż do siódmej sekundy, kiedy ustaliłem, że on ma być w takiej mniejszej wielkości. Widzimy? On się stopniowo zmniejsza, aż w siódmej sekundzie osiąga swój docelowy rozmiar. Tak samo możemy zrobić na przykład z y, obrotem napisu. Ja sobie ustawię na przykład na tutaj i chciałbym, żeby w tej sekundzie on był na przykład tak obrócony. No i proszę bardzo, przesuwam suwak. No i proszę zobaczyć, co się dzieje z naszym napisem. Możemy tutaj dowolnie manewrować, mamy nawet przesuwać go w inne miejsce, jeśli on w tej sekundzie na przykład za, jest w tym miejscu, a chcemy, żeby za trzy sekundy był w tym miejscu, to możemy go sobie dowolnie przesuwać. Możemy scrollem zmniejszać i zwiększać skalę, co nadaje większą możliwość manewrowania napisem po naszym filmie. No dobra, zamykamy pancropa, jeśli wszystko mamy gotowe i zobaczmy, jak wygląda nasz film.
Ja dodałem obroty i zmniejszenie małe, ale ewidentnie było widać, że napis się obraca i zmniejsza. No więc myślę, że to tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. Napisy to jest podstawowe, co trzeba znać w takiego typu programach. Myślę, że Wam pomogłem, jeśli ktoś nie wiedział. No i niedługo pojawiają się kolejne odcinki z Sony Vegasa, więc jeśli szukacie pomocy, to jak najbardziej służę pomocą. Piszcie do mnie, jeśli macie jakiś problem, nie wiecie, jak coś zrobić. No, już niedługo kolejne odcinki. Zapraszam do oglądania, subskrybowania. Dawajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało. No i tyle. Pozdrawiam, thetheax.